Witajcie w legalnym vlogu. Dzisiaj o przesyłkach. Prawnicy otrzymują bardzo dużo przesyłek. Większość z nich zawiera albo wytknięte nam potknięcia intelektualne, to zazwyczaj ze strony naszych przeciwników procesowych, bądź też przeciwników w negocjacjach. Ewentualnie wytknięcia takie, nazwijmy to formalne, to zazwyczaj sugerowane są przez jakieś organy bądź też sądy. Zazwyczaj takie pisma niosą ze sobą jakiś dodatkowy nakaz pracy, tutaj pod rygorem jakichś tam terminów. Pewnie większość z Was wie, że dla prawników terminy to rzecz święta. Jeżeli termin nam ucieknie, to niestety, ale wiąże się to dla nas z bardzo przykrymi konsekwencjami. Już o tym kiedyś wspominałem. Natomiast dzisiaj otwieram przesyłkę z Akademii Leona Koźmińskiego, więc może już to uczynię. Mamy czekoladkę. I mamy też teczkę Akademii Leona Koźmińskiego. A w teczce nasz komputer się uaktywnił. Pismo przewodnie. Szanowni Państwo, ukończenie studiów to moment wyjątkowy dla każdego uczestnika programu. Niestety obecna sytuacja związana z pandemią nie pozwala nam na zorganizowanie uroczystej gali wręczenia dyplomów. Chcieliśmy tradycyjnie podziękować. Chcielibyśmy Wam również pogratulować wytrwałości, zaangażowania, cierpliwości, zaufania i wiary. No, Pani Sylwio, nie każdy bohater nosi pelerynę. Wiary w to, że jakość programu, którego stajecie się absolwentami i który był częściowo realizowany w zupełnie nowych warunkach, jest dalej na najwyższym poziomie. To dla nas ogromne wyróżnienie, że społeczność absolwentów powiększa się o tak wyjątkowe osoby, a za okazane nam zaufanie raz jeszcze dziękujemy. No dobrze, no to stało się to już oficjalnie. Tutaj znajduje się moje świadectwo ukończenia studiów podyplomowych na kierunku prawa nowoczesnych technologii z wynikiem. Mam nadzieję, że to dobrze widać.
No. Więc jeżeli chodzi o te studia, bardzo ciekawy okres. Fajnie było znowu wrócić na swoją uczelnię macierzystą, ponieważ w Akademii Leona Koźmińskiego również zdobywałem szlif jako student prawa, tak, i jakby znalazło to dalsze ujście. Natomiast no niestety w tej całej beczce miodu znajdzie się też łyżka dziegciu. Te studia zostały niestety brutalnie przerwane przez pandemię i w ich połowie musieliśmy już odbywać je zdalnie. Żałuję, ponieważ bardzo sobie ceniłem ten czas spędzony wspólnie i z wykładowcami, i studentami, których serdecznie teraz pozdrawiam, szczególnie pierwszą ławkę. I cóż, bardzo się cieszę, że udało mi się skończyć te studia. Bardzo chciałbym podziękować mecenasowi Romanowi Biedzie za jego niezmordowany entuzjazm, jeżeli chodzi o propagowanie tak zwanego prawa nowoczesnych technologii i zawsze gotowość do niesienia pomocy. Nie będę ukrywał też, że zadziała się jakaś magia i zadziałało również jakieś prawo przyciągania w trakcie już tych studiów. Miałem okazję w ramach praktyki zawodowej zacząć się zajmować jakimiś sprawami właśnie związanymi z programem, więc tym łatwiej mi było, prawda, do nich podejść. Druga kwestia to to, że jako rasowy prawnik, jednak procesowy, zawsze jakoś tak starałem się unikać pisania umów i to mi się skutecznie udawało, ale w końcu postanowiłem wziąć byka za rogi i trochę się z tym zagadnieniem zmierzyć, więc w ramach tych studiów jako praca zaliczeniowa, praca końcowa to była z mojej strony umowa o wdrożenie systemu IT. Ciekawe doświadczenie. Poza tym, że oczywiście mógłbym ponarzekać na kwestię tego, że musieliśmy zacząć studiować na odległość, to generalnie cały program studiów całkiem mi się podobał. Mogłem dotknąć właśnie kwestii wdrożeń IT, mogłem lepiej się jakby otrzaskać z prawem autorskim i w końcu też troszeczkę przełamać się do RODO. Tutaj w tym liście przewodnim pani Sylwia w zasadzie przyznała, że zostaliśmy pozbawieni uroczystej gali wręczenia dyplomów, więc ja będę jednak trzymał za słowo i że jeszcze jakaś uroczysta gala nastąpi. Wiem też z kuluarów, że przysługuje mi również impreza na zakończenie takich studiów, więc będę gdzieś tam jednak w zanadrzu trzymał to roszczenie o to, żeby w takiej imprezie prędzej czy później uczestniczyć. Na pocieszenie tabliczka czekolady. Bardzo ładna. Z cytatem z Władcy Pierścieni. Wkrótce nadejdzie nowy dzień, a kiedy wzejdzie słońce, rozbłyśnie jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej.
Mamy również skład. Czekolada mleczna z owocami liofilizowanymi. Składniki: cukier, tłuszcz kakaowy, mleko pełne w proszku, miazga kakaowa, serwatka w proszku, bezwodny tłuszcz mleczny, emulgator, lecytyna sojowa, ananas i malina liofilizowana, aromat, emulgator E476, masa kakaowa. Przechowywać w suchym i chłodnym miejscu. Przyznam szczerze, że z tą tabliczką czekolady jest troszeczkę jak z wyrokiem. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda pięknie, ładnie, ale jak się wczytasz, to zaczynają pojawiać się zarzuty. No dobra, dzięki za dzisiaj. W żadnym miejscu nie powiedziałem, że nie będę tego jadł. Zamiast mnie oceniać, lepiej daj suba i lajka.